Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi na tym kanale, oczywiście meczów Wisły Kraków. Tym razem zapowiadamy trzydziestą trzecią kolejkę. Wisła Kraków zmierzy się z Górnikiem Zabrze, oczywiście mecz wyjazdowy, mecz no, dosyć wymagający, bo, bo Górnik Zabrze w ostatnich spotkaniach imponuje formą, impo-, imponuje jakością piłkarską, bo naprawdę gra dobrze w piłkę, po prostu. To, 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 to po prostu dobrze się patrzy też na ich grę, bo, bo szczerze przed nagraniem tego odcinka obejrzałem sobie ich dwa spotkania i naprawdę, naprawdę jest nieźle, jest nieźle, warto, warto tutaj to docenić. Więc dobrze, może zacznijmy od Górnika Zabrze, a później troszkę więcej powiemy o typach na ten mecz, o Wiśle Kraków i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, nagrywam to oczywiście jeszcze przed konferencją prasową, więc pewne informacje mogą się zmienić, ale Górnik Zabrze, Górnik Zabrze, bo już tak y, trzeba płynnie przejść do tego. Y, no zespół, który powiedzmy początek miał taki średni y, sezonu, y, później gdzieś tam w końcówce tak naprawdę w tej rundzie y, wiosennej i, i też po restarcie y, ligi punktował i to dało mu y, szansę, znaczy szansę, no by, byli blisko naprawdę tej pierwszej ósemki, tak trzeba sobie powiedzieć. No i pewnie gdyby szczęście im sprzyjało w paru spotkaniach, no to by ta pierwsza ósemka do nich należała. Tak się nie stało, ale są bardzo wysoko, są tak naprawdę pewni już utrzymania, bo nie sądzę, żeby coś złego się tutaj wydarzyło. Ale zespół, który na pewno ma większe aspiracje, żeby na przykład wygrać tą grupę spadkową. Myślę, że, że to jest ich główny cel, a nie granie o, o to, by się utrzymać, bo, bo w zasadzie utrzymanie to, jak powiedziałem, już mają. No to mają trochę jakości. No, znany Angulo, no może już tak nie imponuje formą, jak chociażby w tym pierwszym sezonie, czy nawet drugim, kiedy jeszcze bramki strzelał. Ale to nadal jest bardzo ważny zawodnik tego zespołu. Nie wiadomo, czy on zostanie, bo, bo mówi się o tym, że, że raczej on zostanie mm, pożegnany w Zabrzu, no ale, no ale to już jest jego, jego decyzja. No, Górnik Zabrze nie zgodził się po prostu na jego no, no chore, trzeba powiedzieć, warunki finansowe, jakie, jakie sobie zażądał. No, mamy też Jimeneza, który bardzo fajnie rozgrywa te piłki, potrafi zrobić no, różnicę. To jest taki piłkarz, który potrafi zrobić różnicę i to jest bardzo ważna postać Górnika Zabrze. Myślę, to też duży komplement mają trenera. Całkiem takiego, wiecie, to jest taki trener, który tam już długo pracuje, który dobrze pracuje przede wszystkim z młodzieżą, bo Górnik przychodząc do, wchodząc do szeregów ekstraklasy, tak, awansowując do tej wyższej, najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce, jakby no, tym zasłynął, tak, że, że miał wielu młodych zawodników i pamiętajmy, że w pierwszym sezonie e, oni chyba zdobyli Zajęli czwarte miejsce i to im dało awans do europejskich pucharów. To nie było tak dawno temu, bo to był sezon, żeby nie skłamać, dwa tysiące siedemnaście osiemnaście chyba. Tak? Tak, tak, dobrze mówię. Wtedy my byliśmy chyba na miejscu piątym albo szóstym. W każdym razie do, do ostatniego meczu walczyliśmy o grę w europejskich pucharach. Wtedy w naszych szeregach grał jeszcze Carlitos. No i pamiętam, że tam grał Kurzawa. Tam, tam grał jeszcze, tylko że mnie Kędzior, ten, ten zawodnik, który teraz gra w Dynamo Zagrzeb. No wielu, wielu dobrych, tam dobrze to po prostu funkcjonowało i myślę, wydaje, że, że trener Brosz to jest taki właśnie, że on jak dostanie szansę, to coś z tego stworzy, bo był kryzys w Górniku Zabrze przecież w, w tym sezonie, ale jednak dano mu szansę, ta gra też nie wyglądała najlepiej, ale dano mu szansę i naprawdę no, wykorzystał to, bo w końcu koron-, znaczy korona, <laughs> że tak powiem, Górnik gra, gra sympatycznie. No i naprawdę, powiem szczerze, no mi może nie, nie wypada tak mówić, że, że dobrze grają, ale no trzeba tak obiektywnie spojrzeć, jeżeli mamy zapowiadać spotkanie w ten sposób, to jednak doceniajmy czasem pewne elementy gry, które, które rywale mają na dobrym poziomie. No dobra, no ale to jest Górnik Zabrze. My już mieliśmy parę razy, nie, dokładnie dwa razy przyjemność lub nieprzyjemność zapowiadania, oceniania zespołu Górnika Zabrze, więc tutaj nie będziemy tego robić jakoś znowu bardzo, bardzo długo, bo, bo jak wiecie, teraz terminarz jest bardzo napięty, więc muszę to nagrywać tak naprawdę z dnia na dzień. A też jak mówiłem, no czekałem na tą konferencję, ale się nie doczekałem, więc, więc muszę, muszę już mówić o Wiśle Kraków. Tak bez, bez jak... Wiem, że wi- wiadomo, że Dawid Niepsuj nie zagra w tym spotkaniu z uwagi na to, że no kartka, kartka go wyklucza. Drugi raz został no, ukarany tak zwaną pauzą, czyli ósma żółta kartka w sezonie. No szkoda, bo Dawid ostatnio grał całkiem, całkiem nieźle w, w tym spotkaniu z Wisłą Płock. No i jestem ciekawy, jak teraz będzie, jak będzie to wyglądało, czy, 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 czy na tym boku obrony powróci już Bury, czy zagra Szot, czy zagra ktoś, ktoś zupełnie, zupełnie inny, bo wiemy, że Lukas Clemens raczej się do tej roli nie nadaje, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Zobaczymy, kto, kto wróci, więc możecie napisać w komentarzu, jeżeli, jeżeli macie jakieś typy, jakieś informacje na ten temat. Jeszcze jeszcze mówię, nagrywam przed konferencją, więc te informacje mogą się troszkę jeszcze, no może coś będziecie więcej wiedzieć po, po tym, jak teraz oglądacie ten film. Ale jeśli chodzi o to spotkanie, jakie jest moje takie spojrzenie? No oczywiście jest to mecz, w którym pewnie nie będziemy faworytem. No nie, nie muszę, nie muszę tego jakoś specjalnie, nie, nie muszę was jakoś specjalnie przekonywać, ale Polska ekstraklasa, w ogóle piłka ma to do siebie, że lubi się sprawiać niespodzianki i wiecie, w Polskiej ja nie czuję, żeby, nie wiem, ym, dużo słabszym zespołem był, że Wisła byłaby dużo słabszym zespołem niż yy, Górnik. Oczywiście Górnik lepiej pewnie gra w, w ostatnich spotkaniach, ale, ale wydaje mi się, że Wisła Kraków ma szansę. Może nie są to szanse wielkie, może to nie są szanse takie, ale są, myślę, że pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a może nawet y, zobaczymy. Y, Mamy paru zawodników w formie, wszystko zależy, jak ten mecz się też y, ułoży, bo to też będzie bardzo, bardzo ważne. Ja głęboko wierzę w to, że Wisła Kraków ten mecz wygra. A jak wygra, no to naprawdę będzie po pierwsze w dobrej sytuacji, a po drugie być może nie będzie się skupiała tylko bezpośrednio na utrzymaniu, a może na czymś więcej. No, zobaczymy. Wszystko, wszystko się okaże po tym meczu, bo ten mecz w gruncie rzeczy może być decydujący, tak? Czy, czy Wisła Kraków nie będzie się już stresowała i na przykład ten mecz z Arką Gdynia, ten ostatni, no to już będzie taki już w zasadzie, można powiedzieć, w roli, w roli takiego meczu towarzyskiego na przykład. No, różnie, różnie to może być. Zależne też, jak się wyniki innych spotkań ułożą, jak zagra Korona, jak zagra Arka Gdynia, no bo wiadomo, L K S już się w tej układance nie liczy. Możemy to oficjalnie powiedzieć, że L K S spadł z ligi. Oczywiście to było już tak zasadniczo, no podejrzewaliśmy. No raczej, raczej było to wiadomo już od paru, paru kolejek, że tu będzie bardzo ciężko L K S-owi. No tak naprawdę mówiliśmy nawet już, w, nie wiem, po... No nie wiem, mi się wydawało, że L K S już po jakimś, jak już miał tą stratę taką większą, oni nie wygrywali tych spotkań. Oni jak, jak już najczęściej remisowali, no ciężko, jeszcze zmiana trenera, to, to nie miało szansy powodzenia. Ale wracając jeszcze do Wisły Kraków, mój typ na ten mecz to będzie trzy dwa, znaczy dwa trzy dla Wisły Kraków. Taki mam typ. To, to jest coś, co, co byłoby to, ja też liczę na ciekawy mecz, wiecie, ja mogę przegrać, ja nawet się nie obrażę, jak Wisła Kraków ten mecz przegra, ale przegra po dobrej grze, przegra dlatego, że po prostu Górnik jest dobrze dysponowa-, dysponowanym zespołem. Ja Wam oczywiście za ten materiał dziękuję, bo więcej myślę, że nie będę Wam czasu zabierał. Zapraszam oczywiście do subskrypcji tego kanału, bo no, sezon się już powoli kończy, a fajnie byłoby się gdzieś zbliżyć do tej liczby tysiąca subskrypcji. Byłoby to takie fajne zwieńczenie pracy, działalności tego kanału. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeszcze raz do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Piona!